Pierwszy dzień poświęcamy wojnie polsko-bolszewickiej z tysiąc dziewięćset dwudziestego roku, ale przy tej okazji pokażemy wystawę poświęconą harcerzom radomskim, Szarym Szeregom, którzy tak dzielnie walczyli w okresie Powstania Warszawskiego, ale również tym harcerzom, którzy pochodzili z naszego radomskiego hufca. Drugi dzień poświęcamy pierwszej wojnie światowej i również tegoż dnia chcemy przy okazji widowiska historycznego wspólnie pośpiewać, jak również tegoż dnia będzie oczywiście konkurs fotograficzny, będzie można robić zdjęcia, które później we wrześniu będziemy prezentować w naszym amfiteatrze na wystawie poplenerowej. Trzeci dzień to poświęcamy go insurekcji kościuszkowskiej, czyli Kościuszko patrz na nas. Chcemy pokazać właśnie, jak doszło do, do insurekcji kościuszkowskiej. Będzie prezentowany film tutaj u nas, rozmowa z historykami, film jest z tysiąc dziewięćset trzydziestego ósmego roku, Bitwa pod Racławicami. I chcemy również pochylić się nisko tamtemu czasowi, tamtej epoce. Pokażemy widowisko historyczne, również poświęcone tamtym latach, bo to są lata naszych rozbiorów, jak również będziemy śpiewać pieśni, ale właśnie związane z osiemnastym wiekiem.